Omega L to innowacyjny produkt wykorzystywany głównie w żywieniu stada podstawowego trzody chlewnej. W swoim składzie zawiera siemię lniane. Głównym składnikiem produktu i jednocześnie cennym źródłem niezbędnych nienasyconych kwasów tłuszczowych omega trzy i omega sześć, mających wpływ na prawidłowe funkcjonowanie organizmu, jest siemię lniane. Wykazuje ono działanie przeciwzapalne i dietetyczne. Wspiera układy pokarmowy, rozrodczy i odpornościowy oraz skórę. Charakteryzuje się wysoką wartością energetyczno-białkową. Bielmo ostropestu plamistego. Bielmo ma właściwości prozdrowotne. Korzystnie wpływa na wątrobę, wspomagając jej regenerację. Działa przeciwzapalnie i przeciwutleniająco. Stymuluje układ odpornościowy. Wpływa regulująco na proces trawienia. Zwiększa wydzielanie soków trawiennych i poprawia apetyt. Susz owocowy. Susz jest źródłem naturalnych witamin, pektyn i błonnika. Wspiera procesy trawienne, wiąże metale ciężkie, poprawia smakowitość. Kukurydza. Nośnikiem oleju w produkcie Omega L nie są otręby pszenne, lecz ekstrudowana kukurydza. Ekstrudowane ziarno kukurydzy jest lekko strawne i przyswajalne. Charakteryzuje się wysoką wartością energetyczną. Zmiany fizykochemiczne. Zmiany fizykochemiczne, jakie zachodzą w produkcie Omega L w procesie ekstruzji, w największym stopniu dotyczą tłuszczu, substancji antyodżywczych oraz włókna. Tłuszcze. W procesie ekstruzji tłuszcz ulega rozbiciu, emulgacji na mniejsze cząsteczki. Dzięki temu jest on lepiej wykorzystywany i przyswajalny, szczególnie przez prosięta, które nie mają w pełni rozwiniętego jeszcze układu trawiennego. Substancje antyodżywcze. Len oprócz cennych substancji bioaktywnych zawiera również glukozydy cyjanogenne. Te w obecności enzymu beta-glukozydazy podczas uszkodzenia tkanek rośliny, na przykład w wyniku rozdrabniania mechanicznego czy żucia przez zwierzęta, uwalniają cyjanowodór znany jako kwas pruski, który jest silną trucizną. W odpowiedniej temperaturze procesu ekstruzji enzym aktywujący przemiany w procesie cyjanogenezy ulega denaturacji i traci swoje właściwości. Produkt staje się bezpieczny dla zdrowia zwierząt. Zawartość związków cyjanogennych nie powinna przekraczać dziesięciu miligramów w kilogramie produktu.
Włókno. Proces ekstruzji powoduje istotne zmiany w zawartości poszczególnych frakcji włókna pokarmowego w wyrobach ekstrudowanych w porównaniu z surowcem niepoddanym temu procesowi. W wyniku ścierania, mielenia i ścinania zachodzącego w ekstruderze materiały włókniste ulegają miażdżeniu i rozrywaniu, powodując zmianę jego struktury. W komponentach poddanych ekstruzji stwierdzono zmniejszenie zawartości frakcji nierozpuszczalnej z jednoczesnym wzrostem zawartości frakcji rozpuszczalnej. Następuje przyrost włókna strawnego, a tym samym podnosi się wartość pokarmowa ekstrudowanego surowca. Poprawia się strawność białka i dostępność energii. Korzyści i zalety. Skład oraz zmiany jakościowe zachodzące w procesie ekstruzji Omegi L przekładają się zdecydowanie na poprawę parametrów żywieniowych uszlachetnionego produktu i mają wpływ na wartość odżywcza. Omega L jest produktem energetyczno-białkowym charakteryzującym się dużą wartością odżywczą. Zawiera wysoki poziom tłuszczu. Proces ekstruzji siemienia lnianego dodatkowo zwiększa energię strawną tego ziarna z około pięćdziesięciu procent do ponad osiemdziesięciu procent. Ponadto jest bogatym źródłem przyswajalnego białka, strawnego włókna, sylibininy oraz cennych niezbędnych nienasyconych kwasów omega trzy. Poprawa wskaźników rozrodu. Wysoka zawartość niezbędnych nienasyconych kwasów tłuszczowych omega trzy wpływa istotnie na poprawę wskaźników rozrodczych. Polepsza się skuteczność inseminacji, wyższy jest wskaźnik implantacji zarodków, a ruje są bardziej wyraziste. Zawarte w produkcie Omega L niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe chronią układ rozrodczy lochy przede wszystkim w początkowym okresie ciąży. Znacznie zmniejszają wczesną zamieralność zarodków, zapewniając jednocześnie ich lepszy i równomierny rozwój. Więcej żywo urodzonych prosiąt. Wiele badań pokazuje pozytywny wpływ kwasów omega trzy na ilość żywo urodzonych prosiąt. Według różnych autorów powodują one wzrost od dwóch dziesiątych do siedmiu dziesiątych żywo urodzonego prosięcia w miocie. Spowodowane jest to łatwiejszymi i bezproblemowymi porodami oraz znacznym skróceniem czasu ich trwania. Więcej odsadzonych prosiąt. Według różnych autorów dodatek kwasów tłuszczowych omega trzy pozwala zwiększyć liczbę prosiąt odsadzonych od lochy w miocie o trzy dziesiąte do jednej i trzech dziesiątych sztuk.
Mniej stanów zapalnych układu rozrodczego. Dzięki szybszej i niewymagającej interwencji obsługi zwierząt akcji porodowej obserwuje się zmniejszenie stanów zapalnych oraz ograniczenie wycieków ropnych z dróg rodnych loch. Rzutuje to bezpośrednio na zdecydowane ograniczenie brakowania zwierząt, zmniejszenie kosztów weterynaryjnych, a przede wszystkim na lepsze przygotowanie układu rozrodczego loch do przyszłej ciąży. Efektem tego są bardziej liczne i wyrównane kolejne mioty. Bogaty skład mleka lochy. Wysoka zawartość energii w połączeniu z korzystnym składem aminokwasowym w znaczący sposób wpływa na podniesienie zawartości składników pokarmowych w mleku, między innymi białka, tłuszczu i laktozy. Omega L jest źródłem niezbędnych, nienasyconych kwasów tłuszczowych, które przechodząc do mleka są ich jedynym źródłem dla prosiąt w początkowym okresie ich życia. Dlatego też tak ważne jest wzbogacanie i odpowiednie zbilansowanie pasz laktacyjnych. Albowiem jak żywimy lochy, tak żywimy prosięta. Większy zysk. Omega L pozwala zoptymalizować koszty żywienia, zwiększyć wydajność mleczną loch, poprawić zdrowotność stada, zwiększyć liczbę urodzonych i odsadzonych prosiąt i tym samym podnieść rentowność produkcji. Podsumowując, jakie są zalety i korzyści ze stosowania produktu Omega L? Omega L to wysoka wartość odżywcza, bogaty skład mleka lochy, poprawa wskaźników rozrodu, większy zysk. Dawkowanie. Jakie jest prawidłowe dawkowanie produktu Omega L? Dla loch prośnych optymalny udział wynosi dwa i pół procent, a dla loch karmiących pięć procent. Omega L to produkt pomocny w rozrodzie i porodzie.